Nie wiem, co zrobię, jeśli Maliciu i nie odzyska wzroku. Wyrzuty sumienia nie dadzą mi żyć. Proszę spróbować o wszystkim zapomnieć. Przykro mi, że pan cierpi. Cierpię razem z Panem. Chciałabym, by Pan odzyskał spokój ducha.

Załatw, żebym mógł porozmawiać z Maricyli. Dlaczego płaczesz? Co się stało? Martwimy się. Powiedz, co się stało? Nie chcę Was niepokoić, ale. Jeśli nie powiesz, co się stało, będziemy sobie wyobrażać najgorsze. Myślałam, że po ślubie będzie cudownie, ale przekonałam się, że to chyba niemożliwe. Co jest niemożliwe? Mów. Nie układa się nam. Vicente. Niedawno dostaliśmy pocztówkę, w której pisałaś, że jest cudownie i że jesteś szczęśliwa. Ale to nieprawda. Nie możemy się dogadać. Wisentemu przewróciło się w głowie. Dlaczego? Odniósł sukces jako malarz i ma wielu nowych znajomych. Co w tym złego? Powinniście mieć przyjaciół i mile spędzać czas. Wiem, ale często wracał świcie. Nic tylko by się bawił i spotykał z innymi malarzami.

Dlatego chcę porozmawiać z bratem, by mi doradził. Możesz to zrobić. Sędzia Belarde nie wpuszcza mnie do pokoju Marichui, ale muszę z nią porozmawiać, żeby się dowiedzieć, czy naprawdę myśli to, o czym mówiła w malignie. Chcę wiedzieć, co czuję. Powiem też, że nie chciałem jej skrzywdzić. Tranquilo. To nie będzie proste. Jej pokoju pilnuje ochroniarz. Ma pana nie wpuszczać. Mogłabyś odwrócić jego uwagę. Proszę, zrób to. Pomóż mi. Nie powinnam. Tylko tak możesz mi pomóc. Dobrze. Zobaczę, co da się zrobić. Gdzie pana znajdę, w razie czego? Będę czekać w kawiarni. Dobrze, ale nie mogę niczego obiecać. Jeśli naprawdę chcesz mi pomóc, to ci się uda. Czekam na wiadomość. Przyszłam zastąpić panią kandelarię. Co się stało? Nie zmrużyłem oka. Widziałem wyniki badań Marichui. Rozmawiałem z lekarzami na temat operacji, która przywróciłaby jej wzrok. Ustalili już coś? Tak. I co? Będą ją operować? Po tym drugim wypadku da się jeszcze coś zrobić? Czy też Mariciu i pozostanie niewidoma do końca życia? Nie chcę by Juan Miguel tu przychodził. Dla mnie przestał istnieć. Mariciuj powiedziała, że nie chce pana znać. Już pana nie kocha i to nie od dziś. Nie poddam się. To nie może tak się skończyć. Proszę usiąść. Dziękuję. Lubisz moją córkę, prawda? Tak. Mariciu jest dla mnie jak siostra. Wyobrażam sobie. Szybko doszłyśmy do porozumienia. Zawsze była dla mnie dobra. Broniłam ją przed tym dla niem Roblesem. Tych, którzy ją kochają, czekają trudne chwile. Czy to znaczy, że Mariciu i nie da się jej wyleczyć? Nie ma lekarstwa na jej ślepotę. Już zawsze będzie niewidoma? Ryzyko jest zbyt duże. W wyniku operacji mogłaby umrzeć, zostać sparaliżowana albo stracić mowę. Znowu idzie pani do szpitala? Tak. Ledwie pani wypoczęła. Chcę być z córką jak najdłużej. Pójdę jak tylko wróci kandelaria, żeby zająć się dzieckiem. Rozmawiała pani z mężem? Dzwonił dwie godziny temu. Nie kontaktowaliśmy się od tamtej pory. Będą operować Maliciuj? Nie wiem. Moja córka chyba nie odzyska wzroku. Odechciewa mi się żyć. Proszę tak nie mówić. Śmierć niczego nie rozwiąże, a pani córka znów by cierpiała. Gdybym umarła, mogłaby być szczęśliwa. Jak to? Nie rozumiem. Po mojej śmierci, mogliby jej wszczepić pobraną ode mnie rogówkę i może znów by widziała. Tak bardzo pani ją kocha? Bardzo. Nie podejmą się operacji? To zbyt niebezpieczne. Zresztą nie wyraziłbym na nią zgody. Nie mogę nic zrobić dla mojej córki. Na zawsze pozostanie ślepa, a ja nie potrafię jej pomóc. To straszne, że Maricuj nie odzyska wzroku, ale trzeba się z tym pogodzić. Nie poddam się. Nie rozumiem. Poszukam najlepszych okulistów. Zrobię wszystko, co się da, żeby jej pomóc, choćby szanse były nikłe. Ale tylko Bóg może sprawić, by Marichui odzyskała wzrok. Minęło tyle czasu, a taty wciąż nie ma. Przyjdzie. Nie martw się. Nie chcę dłużej czekać. Co mam zrobić? Idź po niego. Powiedz